W jaki sposób powstał księżyc? Oczywiście mowa tu o tym naszym jedynym satelicie. W jaki sposób do tego doszło? Jest kilka hipotez. Zacznę od tych najstarszych, najmniej prawdopodobnych i dopiero powiem, jak najprawdopodobniej do tego doszło. Taką pierwszą, najstarszą wersją, która jest niemożliwa, było to, że księżyc po prostu oderwał się od Ziemi z powodu siły odśrodkowej, a Ocean Spokojny jest to miejsce, ta wyrwa, gdzie była ta masa księżyca. Oczywiście jest to niemożliwe. Później powstały inne hipotezy. Jedną z nich jest to, że księżyc po prostu powstał w innym miejscu Układu Słonecznego i został przechwycony przez Ziemię. Że ta grawitacja ziemska przechwyciła ten obiekt, zatrzymała go wokół siebie i przez te miliardy lat ten księżyc, chociaż z każdym rokiem oddala się od Ziemi, po prostu jest on przechwytywany przez grawitację ziemską. Ale ta hipoteza też nie jest do obronienia. Teraz większość naukowców uważa, że księżyc powstał w wyniku zderzenia protoziemi, czyli taka jeszcze nie do końca dokończona nasza Ziemia, taki początek scalania się naszej Ziemi z obiektem wielkości Marsa. A z wyrzuconej materii w wyniku tego uderzenia, z wyrzuconej materii na orbitę okołoziemską powstał właśnie księżyc, że uderzyła w nas inna planeta, no nie planeta, też jakiś obiekt. Część materii z tej protoziemi się oderwała na orbitę okołoziemską, tam była utrzymana przez grawitację protoziemi. Ziemia się dalej tworzyła, księżyc się na tej orbicie też utworzył i tak do tej pory ten księżyc z nami jest. Że tak właśnie powstał księżyc. I to jest to najprawdopodobniejsze i najbardziej potwierdzane przez większość naukowców możliwość powstania księżyca. Oczywiście nie wiemy do końca w takiej wersji powstania księżyca, nie wiemy do końca, jaka była wielkość tej protoziemi. Nie wiemy, jaka była wielkość tego obiektu, który uderzył w Ziemię oraz ile tej materii wyleciało. Może kiedyś uda się w sposób naukowy to wszystko udowodnić, ale to jest najprawdopodobniejsza wersja powstania właśnie księżyca. Uderzenie innego obiektu, oderwanie się na orbitę okołoziemską części materii, z której powstaje księżyc i dokończenie się powstawania z protoziemi do tej Ziemi, którą znamy współcześnie. Dziękuję za uwagę, zapraszam do ocenienia, skomentowania oraz zasubskrybowania kanału.